Czy Lewandowski właśnie podpisał na siebie wyrok? Brutalnie obnażył miękką grę gwiazd Barcelony w porównaniu do walców z Bayernu. Jego słowa o twardych graczach to policzek dla szatni Dumy Katalonii. To, co poszło w świat po najnowszym wywiadzie naszego kapitana, to nie jest zwykła kurtuazyjna rozmowa, ale prawdziwa bomba psychologiczna rzucona w sam środek debaty o różnicach między dwoma największymi klubami Europy i o przyszłości polskiego napastnika. Robert Lewandowski w szczerym do bólu wywiadzie dla prestiżowego podcastu High Performance postanowił ostatecznie zrzucić maskę dyplomaty i otworzyć się na temat swoich doświadczeń w dwóch gigantach europejskiego futbolu, Bayernie Monachium i F C Barcelonie, a jego słowa cytowane przez niemiecki Bild wywołały lawinę komentarzy i spekulacji od Berlina aż po Madryt. trzydziestosiedmioletni napastnik podzielił się swoimi unikalnymi i momentami kontrowersyjnymi spostrzeżeniami dotyczącymi fundamentalnych różnic w mentalności obu zespołów, co rzuca zupełnie nowe światło na to, z jakimi problemami musiał mierzyć się po głośnej przeprowadzce do Hiszpanii. Lewandowski podkreślił z całą stanowczością, że w klubie z Monachium mentalność w zespole była na zupełnie innym poziomie niż w Barcelonie, co dla wielu fanów Blaugrany może być gorzką pigułką do przełknięcia, ale jest też niezwykle trafną diagnozą stanu rzeczy w nowoczesnym futbolu. W Bayernie Monachium mentalność była inna, ponieważ w składzie było więcej doświadczonych, twardszych graczy, wyznał Lewy bez owijania w bawełnę, wskazując na to, że niemiecka szatnia była wypełniona weteranami zaprawionymi w bojach, którzy wiedzieli, co to znaczy ciężka praca i nieustanna presja wyniku każdego dnia. Kiedy podpisałem kontrakt z F C Barceloną, zobaczyłem wielu młodych zawodników, którzy musieli być bardziej surowi dla siebie, kontynuował polski snajper, opisując zderzenie z rzeczywistością, w której talent często wygrywał z żelazną dyscypliną, do jakiej przywykł w Bundeslidze. Klub powiedział mi również, że potrzebują kogoś takiego jak ja, kto może im pokazać, że bycie na szczycie przez jeden, dwa czy trzy tygodnie nie wystarczy i że to, co robi się na siłowni, jest ważne, że ważne jest, aby ciężko pracować każdego dnia, przyznał Lewy, odsłaniając kulisy swojej roli w katalońskim projekcie, która wykraczała daleko poza boisko. Okazuje się, że Lewandowski nie został sprowadzony na Camp Nou tylko po to, by strzelać bramki, których ma już na koncie sto dziesięć w stu sześćdziesięciu sześciu meczach dla Barki, ale przede wszystkim po to, by wstrząsnąć szatnią i zaszczepić w młodych gwiazdach etos pracy, jaki panował w Bawarii. To zadanie okazało się jednak o wiele trudniejsze niż walka z obrońcami rywali, ponieważ zderzył się z barierą pokoleniową, której nie da się przeskoczyć samymi chęciami czy autorytetem wynikającym z liczby trofeów. Początkowo ze względu na swoje gigantyczne doświadczenie i status gwiazdy Lewandowski miał pełnić rolę mentora i przewodnika stada, ale rzeczywistość zweryfikowała te plany w zaskakujący i momentami bolesny sposób. Jak sam stwierdził z nutą głębokiej refleksji, jest starszy niż ojcowie niektórych zawodników, na przykład Lamine Yamala, co uświadomiło mu, jak wielka przepaść dzieli go od kolegów z drużyny nie tylko pod względem piłkarskim, ale przede wszystkim życiowym i mentalnym. To wyznanie o byciu starszym od ojców kolegów z szatni jest wstrząsające i pokazuje, jak bardzo zmienił się futbol w ostatnich latach, gdzie nastolatkowie stają się liderami największych klubów, a weterani muszą odnaleźć się w nowej roli, by nie zostać zepchniętym na margines. Lewandowski szybko zauważył, że jego metody oparte na żelaznej dyscyplinie i kulcie ciała nie do końca trafiają do młodego pokolenia Z. Musiał też uczyć się od młodszych kolegów, co jest dowodem na jego niesamowitą pokorę i elastyczność, której wielu mu odmawiało. Zrozumiał, że ten rodzaj zachowania, czyli surowej dyscypliny, im się nie podobał, a jednocześnie dostrzegł, że bardzo dobrze rozumieją piłkę nożną często lepiej niż jego pokolenie w tym samym wieku.
To paradoks, który Lewandowski musiał zaakceptować, by przetrwać i być skutecznym liderem. Dodał również, że wiele lat temu w wieku, w którym są dziś piłkarze Barcelony, nie rozumieliśmy piłki nożnej tak dobrze jak oni dzisiaj, co jest wielkim komplementem dla La Masii. Zwrócił uwagę na ich empatię i wszystko, co otacza piłkę nożną, co również bardzo mu pomogło w adaptacji do nowych warunków i zrozumieniu, że świat nie kończy się na siłowni. Okazuje się, że to nie tylko mistrz uczył uczniów, ale uczniowie dali mistrzowi lekcję luzu, innego spojrzenia na świat, co pozwoliło mu na nowo zdefiniować swoją rolę w zespole i stać się bardziej przystępnym. Ta wymiana doświadczeń między pokoleniem TikToka a pokoleniem ciężkiej pracy stworzyła unikalną mieszankę, która napędza dzisiejszą Barcelonę, choć nie zawsze jest to proces bezbolesny i pozbawiony tarć. Jednak w tym wywiadzie padły słowa jeszcze ważniejsze dotyczące bezpośrednio przyszłości Roberta Lewandowskiego, które mogą być początkiem jego pożegnania z wielką piłką. Napastnik F C Barcelony, który ma kontrakt do końca sezonu i którego przyszłość pozostaje niepewna i jest przedmiotem nieustannych spekulacji, otwarcie mówił także o zbliżającym się końcu kariery, co brzmi jak ostateczny werdykt. To już nie są abstrakcyjne rozważania o długowieczności, ale konkretne plany wyjścia z cienia Jupiterów. Nie boję się zakończenia kariery, ponieważ zacząłem przygotowywać się na rzeczy, które będę mógł robić po futbolu, wyznał Lewandowski z spokojem człowieka, który ma plan na każdy scenariusz i nie boi się życia po życiu. Piłka nożna jest bardzo ważną częścią mojego życia, ale nie całym moim życiem, zwłaszcza teraz, dodał, sugerując, że jego priorytety uległy przewartościowaniu i że rodzina oraz biznesy stają się coraz ważniejsze niż kolejny gol. Ale teraz wiem, że jestem bardzo blisko końca kariery, nie wiem, czy za rok, dwa, trzy lata, może cztery, nie wiem, ale nie czuję żadnego nacisku, podsumował Lewy. Te słowa to jasny sygnał dla kibiców, że czas Roberta na boiskach powoli dobiega końca. Perspektywa roku czy czterech lat to w skali życia chwila, ale w skali kariery piłkarskiej to ostatnia prosta, na której każdy błąd może być tym ostatnim. Wypowiedź dla High Performance to coś więcej niż wywiad, to swoisty manifest dojrzałego sportowca, który widzi zmiany zachodzące w świecie i potrafi się do nich dostosować, nie tracąc przy tym własnej tożsamości. Porównanie Bayernu do Barcelony nie miało na celu obrażenia nikogo, ale pokazanie ewolucji futbolu i różnic kulturowych. W Monachium była armia żołnierzy gotowych na wszystko, w Barcelonie jest artystyczna bohema młodych geniuszy, którzy potrzebują innego podejścia, by y błyszczeć. Lewandowski, będąc łącznikiem między tymi dwoma światami, musiał przejść ogromną metamorfozę, by nie stać się ciałem obcym. Z twardego egzekutora stał się wyrozumiałym mentorem, który rozumie, że krzykiem i nakazem siłowni niczego nie wskóra u nastolatków wrażliwych na krytykę. Jego słowa o tym, że w Bayernie było więcej twardszych graczy, będą cytowane jeszcze długo w niemieckiej prasie, bo dotykają sedna problemu, z jakim borykała się Barcelona w ostatnich latach, czyli braku charakteru w decydujących momentach wielkich meczów. Lewandowski miał ten charakter zaszczepić i robił to, ale musiał też zaakceptować, że nowe pokolenie ma inną wrażliwość, inne potrzeby. To wyznanie rzuca też nowe światło na jego relacje z Lamine Yamalem czy Gavim, pokazując, że za kulisami toczy się gra o duszę tego zespołu.
Widzimy teraz, że to nie są tylko relacje koleżeńskie, ale wręcz ojcowskie, gdzie Robert musi wykazywać się ogromną cierpliwością i zrozumieniem dla błędów młodości. Fakt, że otwarcie mówi o tym, że uczy się od nich empatii, pokazuje, jak wielkim jest człowiekiem, który potrafi schować ego do kieszeni. Nie zamknął się w swojej bańce sukcesu, ale otworzył na nowości, co pozwoliło mu utrzymać się na szczycie mimo upływu lat. Jednak zegar biologiczny tyka nieubłaganie i słowa o końcu kariery są tego najlepszym dowodem, którego nie da się zignorować. Kiedy piłkarz klasy Lewandowskiego mówi, że przygotowuje się do życia po futbolu, to znaczy, że ten proces jest już bardzo zaawansowany i przemyślany w najdrobniejszych szczegółach. Nie czuje presji, co jest kluczowe dla jego komfortu psychicznego. Gra, bo chce, a nie bo musi udowadniać swoją wartość. To daje mu wolność, ale też sprawia, że każda decyzja o przedłużeniu kontraktu będzie podejmowana z chłodną głową i analizą sygnałów płynących z ciała, a nie pod wpływem emocji czy nacisków mediów. Niemieckie media, cytując te słowa, z pewnością czują satysfakcję, że ich Bayern został przedstawiony jako wzór profesjonalizmu i twardości w kontraście do nieco rozluźnionej atmosfery w Katalonii. Dla Barcelony to lekcja pokory i sygnał, że talent to nie wszystko, by wygrywać w Europie. Lewandowski jako naoczny świadek obu kultur piłkarskich ma prawo do takiej oceny i jego zdanie powinno być drogowskazem dla władz klubu z Katalonii, jeśli chcą wrócić na tron. Jeśli chcą wrócić na szczyt, muszą znaleźć balans między luzem La Masii a rygorem Monachium, o którym mówi Polak. Robert Lewandowski jest tym brakującym ogniwem, ale jak sam przyznał, jego czas jest ograniczony i policzony w latach na palcach jednej ręki. Może rok, może dwa to niewiele czasu, by Y przekazać całą wiedzę i doświadczenie następcom. Dlatego każdy mecz Lewego w barwach Blaugrany powinien być doceniany podwójnie przez kibiców. Oglądamy zmierzch tytana, który nie tylko strzela gole, ale też uczy i uczy się od innych w procesie ciągłej ewolucji. To piękna historia o dojrzewaniu adaptacji i nieuchronnym końcu pewnej epoki wielkich dziewiątek. Czy młode wilki z Barcelony wezmą sobie do serca słowa swojego mentora o siłowni i ciężkiej pracy, czy zignorują je jako gadanie starego mistrza? Czas pokaże, ale historia uczy, że ci, którzy słuchają Lewandowskiego, zazwyczaj wychodzą na tym dobrze. Na razie wiemy jedno: Robert Lewandowski jest szczery do bólu i nie boi się mówić prawdy, nawet jeśli jest ona niewygodna dla jego otoczenia. A prawda jest taka, że bez ciężkiej pracy nie ma sukcesu, niezależnie od tego, jak wielki ma się talent i w jakim klubie się gra. To przesłanie, które poszło w świat i które zostanie z nami na długo po tym, jak Robert zawiesi buty na kołku i zajmie się swoimi nowymi projektami. Słowa o byciu starszym niż ojcowie niektórych graczy to też moment, w którym uświadamiamy sobie, jak długo Lewandowski jest na szczycie i jak bardzo zmienił się świat wokół niego. Przetrwał wiele pokoleń piłkarzy i wciąż jest w grze na najwyższym poziomie, co jest ewenementem. To fenomen na skalę światową, którego możemy już nie zobaczyć przez lata. Ale nawet fenomeny mają swój kres. Wywiad ten jest swoistym podsumowaniem pewnego etapu i zapowiedzią nadchodzących zmian w życiu legendy. Dla polskiego kibica to moment refleksji nad tym, ile radości dał nam ten piłkarz, ile jeszcze może dać w tych ostatnich latach. Ale też moment przygotowania się na to, co nieuniknione, czyli pożegnanie. Robert Lewandowski powoli schodzi ze sceny, ale robi to z klasą i mądrością, dzieląc się swoimi przemyśleniami, które są warte więcej niż niejedno szkolenie trenerskie dla młodych adeptów futbolu.
To lekcja życia i futbolu w jednym płynąca od kogoś, kto zdobył wszystko. Warto wsłuchać się w te słowa, bo płyną one od kogoś, kto widział i przeżył w piłce wszystko od porażek po triumfy. Porównanie Barcelony i Bayernu to nie krytyka, to analiza mistrza, który chce, by jego obecny klub był lepszy i silniejszy. Czy Barcelona posłucha rad swojego lidera? To już zależy od nich i od tego, czy są gotowi na ciężką pracę. Lewandowski swoje zrobił i robi nadal, ale zegar tyka tik-tak, tik-tak nieubłaganie. Koniec jest bliski, ale póki piłka w grze, wszystko jest możliwe, a my powinniśmy cieszyć się każdą chwilą obecności Roberta na boisku, bo drugiego takiego nie będzie.